Prawdopodobnie dotarłem do miejsca, które planowałem dzisiaj zwiedzić. Jest to, jak widzicie, cmentarz. A mi najprawdopodobniej chodzi dokładnie o tą część cmentarza. W tym miejscu znajduje się na wydzielonej części cmentarza, która hołduje tutaj żołnierzy poległych w drugiej wojnie światowej, z tego co widzę po datach. Przyjrzymy się mu na szybko i uwiecznimy tutaj kilka rzeczy. Tutaj mamy jakieś wapienne filary z płytami, z nazwiskami. Przypuszczam, że jest to jakiś rodzaj brązu lub innego stopu. No, oprócz tego, jak widzicie, jest tutaj szereg krzyży, także z imionami i nazwiskami. Podejdziemy do tego największego pomnika, żeby zobaczyć, co na nim jest napisane. Na górze mamy datę tysiąc osiemset siedemdziesiąty pierwszy, a tutaj jakieś miejscowości, także z datami. Może przybliżę. Niestety ze względu na tą pogodę i na warunki, które tutaj obecnie występują, czyli taka mrzawka, chyba nie pójdzie dojrzeć tych napisów. W każdym razie jest tam wyszczególnione e, miasto Paryż, Saint-Quentin, Le Mans.
Tutaj mamy napis frontowy, który odnosi się do wojny z tysiąc osiemset siedemdziesiątego siedemdziesiątego pierwszego roku. Zobaczcie, rodzaj hełmu. Tutaj powyżej jest to pruski hełm, tak mi się zdaje. No i krzyże. Miasto Biberach nad Risem dziękuję umarłym i zaginionym w wojnie światowej tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście. Jeszcze raz znalazłem się od frontu tego pomnika po to, żeby wam pokazać go w całej okazałości. Ciekawy monolit z gałązką oliwną jej najwyższej części, a tutaj poniżej hełm, o którym wam wspominałem, krzyże i jakieś kolejne gałązki. Ładnie wykonany. Reszta e, wapiennych słupów. Z tego co zauważyłem, na tych słupach wyszczególnieni są właśnie żołnierze, którzy polegli podczas pierwszej wojny światowej, jak wskazuje na to opis na jednym z tych słupów. A krzyże, które znajdują się tutaj u mojego podnóża, to żołnierze walczący w trakcie drugiej wojny światowej. Tak wygląda cmentarzyk upamiętniający e, ludzi, albo przynajmniej część ludzi, którzy są odpowiedzialni za co najmniej dwie wojny światowe. Pierwszą wojnę i drugą wojnę.
Krzyże widzę także wykonane z wapienia. Jest to jakiś rodzaj wapienia muszlowego. Można na nim dojrzeć takie niewielkie ślady w postaci pozostałości właśnie po muszlach czy, czy jakichś innych fosyliach. Okej. To by było na tyle. Cześć Wam.